Cześć mistrze, witam was bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle Amator i mam dla was kilka słów sprostowania. Zacznijmy może od tego, co z książkami, ponieważ dostaję całkiem sporo pytań właśnie związanych z tą serią. Powiem wam tak, ogólnie rozmyślam cały czas nad nią, ona na pewno się pojawi, tylko nie wiem, jak to zrobić, bo tutaj też pytanie idzie do was. Mam problem, ponieważ nie wiem, czy te książki mam nagrywać całe, czyli czytać, wiecie, wszystko. Nie będę ukrywał, nie chce mi się troszeczkę. Czy mam zrobić coś takiego, że będę wam czytał na przykład 3-4 rozdziały, żeby was zachęcić i wtedy wy sami dalej będziecie czytać. Kolejnym pytaniem zadawanym mi często jest, <laughs> kiedy będzie Minecraft? Kochani moi widzowie, chcę was bardzo przeprosić co do Minecrafta, ale póki co nie będzie się działo nic innego niż moje występy gościnne na różnych kanałach. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie mam programu, żeby odcinki przerobić. Bardzo was przepraszam, sam tęsknię za tym wszystkim. Mam kilka odcinków, które są gotowe do wrzucenia. Po prostu, wiecie, nagrałem, zanim się ten program skończył, zanim się wyczerpał, ale mam masakryczne problemy ostatnio z uploadem. Nie wiem, czy to przez to, że po prostu są święta i jest natłok wszystkich ludzi, czy to przez coś innego. Także wrzucę je, jeżeli już będę miał możliwość. Mam odcinek z normalnego let's playa, mam odcinek z Fesorkiem, już ostatni odcinek z mapy Herobrine's Mansion. I wtedy, jeżeli już transfer będzie normalny, to normalnie zaploaduję. Kolejną rzeczą jest to, że zakupiłem mikrofon, znaczy zakupiłem, sprezentował mi go Mikołaj. Mam teraz na głowie secik Creative Fatality. Jestem z nich bardzo zadowolony. Dźwięk mikrofonu sami słyszycie. Poza tym bardzo dobra jakość dźwięku w stosunku produkt-cena. Jestem z nich bardzo zadowolony. Jedyne, co tak naprawdę nie pasuje mi, to jest grubość kabla, na który trzeba naprawdę uważać, ale mimo wszystko Creative Fatality bardzo polecam. Dobrze, kochani, jest 30 grudnia. Tak naprawdę 99% roku 2012 za nami. Dziękuję wam wszystkim za to, że jest nas już 44 widzów. Nasza armia się zwiększa. <laughs> I w tym momencie, kiedy już mamy 99% roku 2012 z głowy, chcę wam życzyć udanego Sylwestra i żeby wasz rok 2013 był jak najlepszy, żebyście spełnili swoje wszelkie marzenia, żebyście mieli jak najmniej problemów, żebyście każde problemy, które jednak się pojawią, no bo nie oszukujmy się, muszą być problemy, bez zła byłoby zbyt dobrze, żebyście je pokonywali tak, za jednym zamachem, za jednym strzałem, żeby wszystko wam się udawało. Mam nadzieję, że nie opuścicie mnie, że będziecie dalej mnie oglądać, że będziecie dalej słuchać. Kochani, wszystkiego najlepszego na nowy rok, z cudownego Sylwestra. Czego jeszcze mogę wam życzyć? Moi kochani, jeszcze raz bardzo wam dziękuję za to, że jest na 44 i odsyłam was do najnowszego odcinka, w którym ja się pojawiłem. Jest to odcinek użytkownika leserpl, w którym braliśmy udział w walce na mapie The Walls. Także polecam, link w opisie. Trzymajcie się, kochani, udanego Sylwestra. Cześć, hej.